Koziorożce, czerwiec to jest miesiąc, gdzie będziemy się skupiać u Was na relacjach i związkach. No ale to nie jest jedyne, co się wydarzy na niebie. Zapraszam Was na oczy na czerwiec. Ja nazywam się astroluiza. Słuchajcie, jakie domy u Was będą aktywowane? Przede wszystkim Wenus będzie wchodzić do Waszego piątego domu miłości, dzieci, kreatywności. Będziecie mieć bardzo naświetlony dom siódmy, czyli dom związków, relacji, partnerstwa, to jest rak. Mars będzie wchodzić do Waszego domu dziewiątego, podróży, edukacji, również ideologii, tego, jak my widzimy życie ogólnie. Pełnię będziecie mieć w domu dwunastym. No i będziemy mieć też kwadratury tutaj między Waszym domem siódmym a domem czwartym, ale to zaraz Wam o tym wszystko opowiem. Rozpoczynamy szóstego czerwca wejściem Wenus do Waszego piątego domu. No, koziorożce, jest to czas, Wenus wchodzi do byka, Wenus uwielbia być w byku, czuje się tam wybornie, najlepiej po prostu, może wreszcie czerpać z tych zmysłowych um, przyjemności życia. To jest czas, kiedy warto jest się zakochać w życiu. Warto jest tworzyć, warto flirtować, malować, pisać. Jest to też pewnego rodzaju błogosławieństwo, jeśli chodzi i o dzieci, i również o hobby, o wszystko to, co my tworzymy. Bardzo dobry moment na randkowanie, na to, aby wychodzić do ludzi, na to, aby tworzyć manualnie, na to, aby skupić się na Waszych pasjach, na Waszych um, talentach. Wszystko to, co tworzycie, co sprawia Wam przyjemność, um, pozwólcie sobie być w tym. Również bardzo dobry czas na to, aby po prostu wyjść yy, i, i pobyć trochę ze sztuką, przebyć w świecie sztuki, przebywać w świecie sztuki. ósmego czerwca będziemy mieć już Jowisza i Merkurego. One spotkają się w koniunkcji na ostatnich stopniach Bliźniąt. I no, Jowisz nie czuje się najlepiej w Bliźniętach, Merkury za to wybornie się tam czuje, bardzo dobrze. Jest to Wasz dom szósty, także takie pewnego rodzaju podsumowanie, jeśli chodzi o Wasze codzienne rutyny, jeśli chodzi o wasze, Waszą codzienną pracę. Dajcie mi znać, co się zmieniało u Was przez ten ostatni rok, jeśli chodzi o codzienne rutyny. Być może testowaliście i sprawdzaliście wiele różnych nowych możliwości. Czy to diet, czy to sportów, czy to, nie wiem, wstawania rano, a może wcześniej, a może później, a może zmieniam, czy najpierw piję kawę, czy najpierw jem śniadanie. To są najdrobniejsze zmiany, które wpływają na jakość Waszej codzienności, wa- jakość Waszego życia poprzez właśnie codzienność. Co testowaliście przez ostatni rok? Ja już tutaj mógł dać Wam mnogość możliwości, również jeśli chodzi o zdrowie. Mam nadzieję, że jeśli wcześniej mieliście jakieś problemy ze zdrowiem, to ten Jowisz przyniósł Wam pewnego rodzaju błogosławieństwo, a nie na przykład pewnego, w pewnym sensie więcej stresu i przepalenia <laughs> ze względu na ilość informacji.
No już jest, jest, są to ostatki. Ostatki Jowisza i Merkurego. Dlaczego? Ponieważ następnego dnia, dziewiątego, i Jowisz i Merkury będą już w Raku. No i w Raku Jowisz czuje się najlepiej, najwygodniej, może w pełni ukazywać swoją energię, może płynąć z tymi emocjami. Rak, czyli Wasz dom siódmy, jest Waszym descendentem. Jest to zaraz po przeciwnej stronie koła. Jak patrzycie między ascendentem a descendentem, one są naprzeciwko siebie w opozycji. I jak Jowisz przechodzi do Raka, to to jest moment, kiedy mm, wszelkie błogosławieństwa, Jowisz jest największym benefikiem, dotyczące Waszych związków, relacji partnerskich, relacji jeden na jeden i romantycznych związków, i związków biznesowych, relacji biznesowych, będą tutaj um, wspomagane, <laughs> powiedzmy, przez, um, poczujecie, że, że macie jakąś taką pomoc w tych relacjach, jest może trochę łatwiej albo trochę więcej, więcej relacji, więcej wartościowych relacji. One muszą być oparte na waszych emoc- na waszych emocjach, na waszych potrzebach emocjonalnych. Oczywiście jest to rak, ale ogólnie ten moment to jest szansa na to, aby też wykorzystać związki jako bramę do waszego rozwoju. Możecie, szczególnie jak będziemy mieć Merkurego w Raku, nie za dobrze się czuję w tym Raku, ale jak będziemy mieć tego Merkurego jeszcze w Raku, możecie spotkać kogoś ważnego dla Was, możecie zawrzeć jakąś nową umowę, wejść w głębszą relację. Z drugiej strony uważałabym na to, aby nie popadać w zależności od partnera, partnerki, również tych biznesowych lub od innych ludzi, z którymi tworzymy wartościowe relacje jeden na jeden, ważne dla nas. I też uważałabym na to, aby nie unikać kompromisów. Może to być dość emocjonalny rok dla Was, koziorożce, ale piękny. Myślę, że jeśli chodzi o związki, relacje, może tutaj być, może dziać się dużo. Może dziać się u Was dużo. Jeszcze pod koniec miesiąca wrócimy na chwilę do, do raka. jedenastego czerwca będziemy mieć pełnię w Waszym dwunastym domu w Strzelcu. Coś się kończy w ciszy. Pewien etap kończy się w ciszy. Będzie to czas, kiedy poprzez sen, poprzez intuicję, praktykowanie Waszej duchowości, jakaś część z Was może być uzdrowiona. I to jest praca, którą Wy wykonujecie już przez ostatnie pół roku, ale teraz podczas tej pełni to może do Was, może zostać Wam naświetlone, ok, co, Co było dla mnie ciężkie, co było dla mnie trudne, ale już się z tym uporałem, uporałam. I co być może było dla mnie nieuświadomione przez cały ten czas, ale teraz czuję się już lżej, mogę pójść dalej. Z drugiej strony uważałabym na to, aby nie uciekać za bardzo w świat iluzji. siedemnastego czerwca będziemy mieć wejście Marsa do Waszego dziewiątego domu, także czas na duchową wyprawę, powiem tak, dosłownie i mentalnie. Wykorzystajcie ten tranzyt, aby z jednej strony walczyć o swoje poglądy, ale też jednocześnie nie narzucać ich innym, nie popadać w pewnego rodzaju dogmatyzm. Ten Mars w dziewiątym domu to jest bardzo dobry czas na naukę. Jest to Panna, Mars czuje się dobrze w Pannie. To jest, wiecie, jak wchodzimy do biblioteki, my od razu wiemy, które pozycje potrzebujemy, szukamy dokładnie tych informacji, które są nam przydatne. Jesteśmy w stanie też walczyć, ale w taki konstruktywny sposób i bronić tego światopoglądu, który do nas przemawia. W połowie czerwca będziemy też mieć kwadratury, ponieważ Saturn i Neptun już są w Baranie. Będą tworzyć kwadraturę do Jowisza w Raku. I to jest kwadratura między Jowiszem w waszym siódmym domu, a Saturnem i Neptunem w waszym czwartym domu. Także możecie odczuwać tutaj pewnego rodzaju rozbieżność między potrzebą ekspansji w relacjach, no bo Jowisz to jest przede wszystkim ekspansja, a wewnętrznymi lękami lub pewnego rodzaju niejasnościami domowymi. Warto jest skupić się na budowaniu związków na takich solidnych podstawach emocjonalnych. I pamiętajcie, że to, czego Wy nie wypowiadacie w związku yy, i może czasem yy, trochę zakopujecie to gdzieś albo chowacie pod dywan, to tak naprawdę jest dług w relacji. On do Was wróci. Z jakimi odsetkami? No to zależy. Ale yy, namawiam Was do tego, żeby yy, być świadomym, jakie są fundamenty, sprawdzić te fundamenty relacji i związków yy, i zawsze w pierwszej kolejności stawiać na siebie jednak, mimo wszystko, yy, z empatią i z miłością. Co jeszcze oprócz tego? Pod koniec miesiąca, ostatni tydzień, to będzie już kumulacja, wielka kumulacja w raku, ponieważ będziemy mieć dwudziestego pierwszego wejście Słońca do raka, Słońce ja, ego, moja tożsamość i będziemy mieć dwudziestego szóstego, dwudziestego pierwszego mamy Słońce, przesilenie dwudziestego szóstego mamy nów, czyli spotyka się i Księżyc, i Słońce w raku, a mamy tam oprócz tego już Merkurego i Jowisza. Także świetny moment na to, aby przede wszystkim zdać sobie sprawę z tego, na czym nam zależy w relacjach z innymi, również w relacjach biznesowych, romantycznych i biznesowych. I oprócz tego na zasiewanie intencji.
Jeśli poszukujecie partnera, partnerki, świetny moment na to, aby taką intencję zasiać. Jeśli chcecie budować te relacje, rozwijać je bardziej, bardzo dobry czas na to, aby taką intencję również zasiać. No i z tym Was zostawiam, koziorożce. Myślę, że zapowiada się naprawdę ciekawy dla Was miesiąc, pełen czułości, pełen um, bliskości, mam nadzieję, i powodzenia!